Po jakiej interwencji byście byli? Już dawno powinniście być po interwencji. Cześć pies, co słychać? O, następny pies.
No, ale co?
A, bo pies jest bez smyczy, proszę pani, i nas
Ale czy ten pies stwarza jakąkolwiek zagrożenie?
Nie, ale to są idioci, jakby coś mam nagranie do sądu, to są idioci, dwaj.
Jest chory, łap i wie pan co, widzę, znam się na psach. Znam się na psach i muszę panu powiedzieć, że ten pies nikomu krzywdy nie zrobi. On się nawet od swojego pana nie ruszy.
A skąd pani wie? A pani nie zna tego psa.
Także wie pan, ja się znam na psach.
No dobra, dziękuję, dziękuję za słowo dobre.
Ja widzę, ja widzę, co to jest. Proszę pana, to jest śmiech. Proszę państwa, jest tyle zagrożeń z innej strony.
A wie pani, że oni już to godzinę stoją?
No to jest śmieszne. Słuchajcie panowie, naprawdę jest tyle zagrożeń. Są ludzie pijani.
A wie pani, że takie osoby jak pani właśnie zgłaszają takie interwencje?
Ja?
Nie, mówię, że takie
Hej ty, nie powołuj się na paragraf, którego nie rozumiesz. Nie rozumiesz nawet, człowieku, z dwóch prostych zdań.
osoby jak pani. Pan się nie unosi pan swojej, swoje powiedzenie.
A ja to jest moja prywatna sprawa, ja sobie mogę nawet tu śpiewać albo krzyczeć i gówno wam do tego.
Pies naprawdę to jest...
Wam odrobinę władzy dać i wam się we łbach przewraca, bo jesteście mentalnymi faszystami.
Ile on... Przepraszam, ile ten pies ma lat?
Furita ma 9.
No, <laughs> proszę pana, owczarek niemiecki w wieku 9 lat. To jest tak mądry pies, że nie jeden człowiek nie ma tej mądrości, co ten pies.
Halo. Idź, przywit.
Nie jeden człowiek.
No, tu ma pani dość dobry przykład.
Nie, nie jestem stroną, ale mnie to bulwersuje, bo wie pan, jest tyle zagrożeń, chodzą ciapaci wszędzie, zaczepiają ludzi na ulicy, naprawdę, to jest zagrożenie.
Albo śmieciarze na przykład. A ta fura kosztuje jakieś, żeby nie zełgać jak pies, kilkadziesiąt złotych dziennie minimum. Myślę, że bardziej koło 200. Więc właśnie przewaliliście 20 zł na samą furę.